No cześć, energetyka dnia 1 października. Zatem, moi drodzy, energetyka dnia jest wskazówką, podpowiedzią, jak się dzień energetycznie niesie, co robić, czego nie robić, na co zwrócić uwagę. Ja jestem tarocistką Agiatis i postaram się Wam przedstawić konkretnie, rzeczowo, co może nam dzisiaj towarzyszyć. Jeżeli masz ochotę skorzystać z tych podpowiedzi, to zapraszam Cię do oglądania do końca. I teraz tak, jest to dzień, w którym warto się wykazywać, być liderem w swojej profesji, ale też również dzień, w którym tutaj aspekt wielowątkowości będzie miał znaczenie. Dla kogoś będziecie też kimś innym. Co to oznacza? W pracy będę jakąś tam rolę odgrywać, w historiach relacji również i to też może być potrzebne, żeby być właściwą osobą we właściwym miejscu. To też jest moment, w którym trzeba zadbać o swoją niezależność i żeby na zbyt wiele wobec siebie się nie zgodzić, by potem później nie czuć, że a kurczę, za dużo z siebie dałem, dałam, a niepotrzebnie czuję się wykorzystany, wykorzystana, tak? I teraz tak, idąc dalej, intuicja, warto ją dzisiaj rozwijać. Jeżeli będziecie mieć jakieś przeczucia, to one będą Wam wnosiły wartościowy przekaz i warto się w tę intuicję wsłuchać, nie próbować tego analizować, bo głowa będzie Wam też przeszkadzać. A dzisiaj może być trudność w komunikacji z kobietami. Możecie mieć takie, nazwijmy to, słabsze porozumienie, bądź nawet jakieś takie spięcia mogą się pojawić. To też jest dzień, w którym warto określać to, w którą stronę chce się zmierzać, na co tutaj naciskacie, jeżeli chodzi o w kwestiach tego, co chcę w pracy osiągnąć, w relacji, czego potrzebuję, żeby to też ukonkretyzować, usystematyzować. Dzisiaj również mamy możliwość skorzystania z tak zwanych małych wygranych. Zatem generujcie te możliwości, żeby los mógł również Was nagrodzić. A dzisiaj też macie szansę odkręcić pewne sytuacje, zatem jeżeli Wam ktoś coś odmówił, spróbujcie inaczej, bo to nie jest ostateczna decyzja, ale również i Wy możecie mieć trudność z podjęciem ostatecznej decyzji, stąd ten konkret, stąd to, żeby właśnie też ukierunkować te systemy, żeby nie błądzić w tych decyzjach. Dzisiejszy dzień również będzie Wam wskazywał lidera, czyli to, w którą stronę bądź komu warto zaufać, za kim warto podążać. W historiach też zawodowych, czy też właśnie jeżeli chodzi o relacje, kto tutaj się wybija. Zatem jeżeli jesteś pracodawcą, to wybierz tę osobę, która jest na przedzie. To ta osoba będzie, która się gdzieś tam wychyla ponad przeciętność. To jest ta osoba, która jest warta uwagi. Być może uznasz, że ta osoba jest zbyt Hop do przodu? Nie. To jest właśnie ten kierunek, w którym warto zaangażować swoje siły, bo ona też popchnie Twoją firmę do przodu. W relacjach ta osoba, która się mocno angażuje, która idzie czynem, nie tylko słowem, będzie też wyznacznikiem, tak, w te relacje warto się angażować. Zatem dzisiaj dużo angażu, liderowania, ale też i intuicji, która jest takim ważnym wyznacznikiem. No i mogą pojawić się, przypominam, problemy we współpracy z kobietami, bo taka energia jest tutaj w negatywie, która może towarzyszyć, że my jako kobiety możemy też chodzić troszkę na równe. Dobrego dnia Wam życzę.